Choć Boże Narodzenie jest już za nami, Nowy Targ nie zwalnia tempa. Na Nowej Targowicy znów pojawia się wielu kupujących, zarówno mieszkańców, jak i turystów przygotowujących się do ferii zimowych. Na stoiskach coraz wyraźniej dominuje sprzęt zimowy. Dużym zainteresowaniem cieszą się sanki, klasyczne i nowocześniejsze modele dla dzieci, a także narty, głównie używane, ale w dobrym stanie. Kupujący podkreślają, że ceny są niższe niż w sklepach sportowych, co dla rodzin planujących ferie ma duże znaczenie. Nie brakuje też ciepłej odzieży, rękawic, czapek, grubych skarpet i kurtek. Obok tego funkcjonują stoiska spożywcze, do których klienci wracają już w rytmie codziennych zakupów po świątecznej przerwie. Dla wielu osób wizyta na Nowej Targowicy to pierwszy krok w przygotowaniach do zimowego wypoczynku, praktyczny i sprawdzony od lat.